Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kxawi, a dzisiaj zaprezentuję wam 10 ciekawostek o Muffet. Zapraszam do oglądania. Ciekawostka pierwsza, jeśli w ruinach zakupimy pajęczy cyder lub donat i zjemy go w trakcie walki z Muffet, to pajęczy telegram zostanie dostarczony natychmiastowo. Ciekawostka druga, imię Muffet jest połączeniem dwóch angielskich słów, puppet, czyli marionetka oraz muffin, czyli muffinka. Ciekawostka trzecia, karta tarota Muffet ma numer 14 i oznacza powściągliwość. Ciekawostka piąta, Muffet została zaprojektowana przez Michelle Czajowską, która jest autorką webkomika pod tytułem Ava Demon. Ciekawostka szósta. Podczas bitwy w Pacyfiście Neutralu Muffet mówi o tym, jak ktoś ostrzegł ją o przybyciu protagonisty i zaproponował jej dużo pieniędzy za duszę bohatera. Muffet wyjaśnił również, że pieniądze pomogłyby jej w końcu zjednoczyć klany pająków. Ciekawostka siódma. Prawdopodobnie Muffet jest liderem pająków w podziemiu. Ciekawostka ósma. Prowadzi ona wyprzedaż wypieków w Hotland w celu pozyskania środków do ratowania pająków więzionych w ruinach, które nie mogą przejść ze Snowdin ze względu na panującą tam pogodę. Ciekawostka dziewiąta. W napisach końcowych jest błąd, w którym warkocze Muffet pojawiają się poniżej wstążki na jej włosach. Ciekawostka dziesiąta. Mimo że wszystkie pająki mają 8, 4, 6 oczu lub nie mają ich wcale, Muffet posiada ich 5.